Od aim assista, który był tak silny, że przypominał aimbota, przez ustanowienie rekordu zwycięstw na FNCS-ach i wygraniu milionów dolarów na turniejach, do małego odsetka społeczności, którego nie było nawet w top 10 na ostatnim finale FNCS. Co się stało, że z tak żywej społeczności padowców zostali już tylko nieliczni? Na samym początku Fortnite'a padowcom nie było wcale tak ciężko dorównać reszcie graczy. Gra była świeża i mało kto ogarniał budowanie i strzelanie, a o edytowaniu nikt nawet sobie nie myślał. Dlatego wszystkie minusy grania na padzie w połączeniu z jeszcze wtedy zabójczym aim assistem były o wiele, wiele mniej zauważalne. Ale z czasem, gdy gracze stawali się coraz lepsi, coraz więcej wad grania na padzie wychodziło na jaw. Z początku najwięcej padowców grało na konsolach. Co za tym idzie, byli zlimitowani do grania na 60 FPS-ach, gdzie gracze na komputerach mieli tych FPS-ów już kilkaset. Poza tym każdy, kto grał na padzie, wie, że celowanie samym kciukiem jest 5 razy cięższe niż celowanie całą swoją ręką. Mała liczba przycisków i potrzeba grania claw czy łopatkami to kolejne aspekty niższości pada. Niektórzy mogą nie chcieć przerzucić się na granie claw ze względu na wygodę czy przyzwyczajenie, a pozostali może nie chcą wydawać fortuny na pada z łopatkami specjalnie do jednej gry. Sama prędkość i dynamika gry na padzie jest też znacznie mniejsza niż na myszce i klawiaturze, przez co masa graczy nie była w stanie dotrzymać szybkiego stylu gry, który zapewniała myszka i klawiatura. Jednak pod koniec rozdziału pierwszego Epic Games dodało nowe ustawienia czułości dla padowców. Dodali możliwość zmiany krzywej rozglądania się. Po raz pierwszy w historii Fortnite aż tak bardzo zmienił ustawienia na padzie. I ten jeden update podzielił community padowców na pół. Na tych, którzy grali na starej krzywej rozglądania i na tych, którzy dostosowali się do zmiany. A ludzie wybierali, po której są stronie, patrząc przez pryzmat aim assista. Aim assist to chyba najbardziej kontrowersyjny temat w całym Fortnite. Na starych ustawieniach aim assist totalnie przyczepił się do oponenta przy każdym wciśnięciu L2. A co więcej, Epic Games dało radę tak zepsuć, że im więcej miałeś FPS-ów, to aim assist działał mocniej. No młyn co nie. A na nowych ustawieniach strzelanie na blisko z PMA było totalnie broken. Aim assist doprowadzał ludzi do szału. Do takiego stopnia, że gracze na myszce i klawiaturze mówili, że gra jest po prostu niegrywalna. A największymi argumentami były momenty takie jak te. I patrząc na to, faktycznie można powiedzieć, że aim assist był OP. W drugim chapterze sytuacja wyglądała, jakby nic nie miało się zmienić. Ale na początku tego rozdziału jeden gracz skupił na sobie wzrok wszystkich pozostałych graczy. Unknown Army. Unknown zaczął wygrywać wszystkie cash cupy, jakie grał. I totalnie dominował resztę graczy swoim wybitnym aimem, ale i też piece controlem. Ale jego sukces nagłośnił tylko problem aim assista. Ludzie zaczęli umniejszać jego osiągnięcia, mówiąc, że to przez wspomaganie wygrywa. A nawet dużo proplayerów zarzucało mu cheatowanie. Zarzucali mu granie na Cronus Zenie, czyli zewnętrznym urządzeniu, które podpina się do komputera lub konsoli i dopiero wtedy w Zena podpina się pada. I to nie jest jakaś reklama, żeby nie było, ale na Zenie można wygrać skrypty na aimbota, aimlocka czy macro na budowanie i edytowanie, co praktycznie gwarantuje wygranie każdej walki 1 na 1. Ta cała afera i zainteresowanie wokół Unknown Army przykuło nawet uwagę Epic Games. No i w końcu stwierdzili, że aim assista można faktycznie znerfić. I tak oto 13 marca roku 2020 Epic Games usunęło klasycznego aim assista i tym samym zabiło spamowanie L2. Tylko tym samym Epic Games sprawiło, że nowy aim assist był jeszcze bardziej broken. To zapoczątkowało metę na brutalne wbijanie się do boksa i spamienie z PMA, czego ja osobiście byłem wielkim fanem. Ale to też szybko minęło i Epic Games zaczęło świrować z tym aim assistem tak bardzo, że do rozdziału trzeciego cały czas go zmieniali. A sam aim assist miał pełno bugów. Raz był bardzo mocny, a później żałośnie słaby, a czasem w ogóle wyłączał się na całą grę. Ale to nie powstrzymało pewnego goata.
To play as his duo, and who would have thought it would have been $1 million coin flip?
Mero jest uznawany za jednego z najbardziej utytułowanych graczy w historii FNCS. Zdominował całe sezony, zgarniając liczne zwycięstwa w największych turniejach i regularnie pojawiał się na podium. Pierwsze ze swoich wielkich zwycięstw zaliczył już w sezonie szóstym rozdziału drugiego, gdzie grał w trio razem z Reverse 2K i co ciekawe, z drugim padowcem Day. Chociaż w trio mieli dwóch padowców, to i tak wygrali ten turniej. Zaledwie dwa sezony później Mero znowu pokazuje, kto tu rządzi, zgarniając kolejne złoto i kończąc turniej na pierwszym miejscu. A pod koniec 2021 roku, w listopadzie podczas FNCS Grand Finals zgarnia trzeci tytuł FNCS Winnera do swojej kolekcji. Ale to jeszcze nie koniec tej opowieści, bo łącznie w całej swojej karierze Mero wygrał aż 6 różnych FNCS-ów, co stawia go w absolutnej czołówce światowej sceny Fortnite'a. Największy show w 2023 roku, tam pokazał absolutny peak swoich umiejętności i właśnie z tego roku wrzuciłem wam klipy w tle. Na przestrzeni całej kariery Mero zgarnął ponad $1 milion z nagród turniejowych, a żeby tego było mało, cały ten czas grał na zwykłym padzie od PS4. No i mówię grał, bo niestety od jakiegoś czasu Mero nie bierze już udziału w turniejach. Nie ogłosił oficjalnego zakończenia kariery, ale jest praktycznie nieaktywny na proscenie. W marcu tego roku jeszcze spróbował swoich sił na FNCS-ach, no ale nie ma co ukrywać, poszło mu fatalnie. A ostatni turniej, w jakim brał udział, miał miejsce 17 listopada 2024 roku i był to Trios Cash Cup, gdzie razem z teamem zajęli 11 miejsce. A od tamtej pory cisza. No i tu pojawia się pytanie, dlaczego Mero przestał brać udział w turniejach po tak wielkich sukcesach? Przede wszystkim wypalenie. Mero grał na najwyższym poziomie przez kilka lat non-stop, z czasem po prostu przestało go to jarać. No i sam też mówił, że stracił motywację i granie w Fortnite'a nie sprawia mu już tyle przyjemności. Ale w czasie robienia tego filmu Mero sam wrzucił parę na swój kanał.
I w tych filmach mówi, że wraca do proplayu, jak i pokazuje, jak zajął pierwsze miejsce w turnieju po powrocie. Z ciekawości sprawdziłem jego trackera jeszcze raz, jak widać bardzo dobrze sobie radzi. Mam nadzieję, że znowu pokażę klasę na następnych FNCS-ach, ale to tylko czas nam powie, jak to będzie wyglądało. Ale w ogóle dlaczego tyle opowiadam o samym Mero, jak przecież to nie o nim jest ten film? To dlatego, bo Mero pokazał wszystkim, że grając na padzie da się osiągnąć tyle samo, co na myszce i klawiaturze. Mero był filarem w community, który swoimi osiągnięciami dodawał nadziei innym padowcom. I pewnie wiele z was zastanawia się, czy to wszystko, co pokazał Mero, da się jeszcze raz powtórzyć z graczami takimi jak Peterbot czy Pollo w lobby na każdym większym turnieju. I tak szczerze, to nie powinno być żadnego powodu, dla którego to byłoby niemożliwe. Ale jak na razie nie ma takiego gracza, który zająłby miejsce Mero jako filar społeczności graczy na padzie. Więc ostatnie pytanie, które należy sobie zadać, to co dalej? Historia padowców w Fortnite to prawdziwa sinusoida. Od totalnej dominacji w czasach spamowania L2, przez nerfy, kontrowersje i zarzuty o cheatowanie, aż po powolne wygaśnięcie tej części społeczności. Niestety na ten moment nic nie zapowiada, żeby społeczność padowców miała odżyć. Konsole dalej mają limity klatek na sekundę, ustawienia w Fortnite nie dają całkowitej swobody, jak chodzi o czułość czy bindy, i ludzie dalej będą pomawiać topowych graczy o korzystanie z zenów czy innych cheatów, bo przecież padowiec nie może grać tak dobrze. Chociaż kiedyś, mimo że większość była ograniczona do 60 FPS-ów albo celowania samym kciukiem, to padowcy dawali sobie radę. A niektórzy z nas, jak na przykład Mero czy Unknown, osiągali wielkie sukcesy. Wygrywali turnieje i pokazywali, że skill to skill bez względu na swój sprzęt. Sam pamiętam, jak oglądałem stream Unknown Army i próbowałem kopiować jego playstyle, a w community imiona takie jak FaZe Sway, Wolfies, Reed, Aidan czy Nick Mercs budziły respekt i podziw. Jednak kto wie, może przy następnych wygranych przez Mero FNCS-ach Epic Games może wpadnie na jakiś pomysł, żeby zainteresować się padowcami, ale na pewno ty powinieneś zainteresować się moim kanałem, a jeżeli film ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, suba i komentarz. I do usłyszenia w następnym filmie.